Niespodziewane decyzje, zaskakujące zmiany i mnożące się plotki. Gdzie jest Daria Abramowicz, gdy Iga Świątek triumfuje w Bad Homburgu? Dynamiczny rozwój wydarzeń sprawia, że fani spekulują, a sztab Igi wydaje oficjalny komunikat. Zanurz się w kulisy życia topowej tenisistki i odkryj prawdę. Niespodziewanie Daria Abramowicz przestała towarzyszyć Idze Świątek, co wywołało falę spekulacji. Aktualnie Iga świetnie sobie radzi na renomowanym turnieju w niemieckim Bad Homburgu, regularnie prezentując doskonałe umiejętności na korcie tenisowym. Jednak uwagę wielu zwrócił brak Darii Abramowicz na trybunach, przyjaciółki, ale przede wszystkim psycholożki sportowej i wspierającej członkini jej zespołu. W związku z tym zaczęło się mnożyć wiele domysłów i plotek odnośnie ich relacji oraz obecnej sytuacji między obiema paniami, co doprowadziło do wydania oficjalnego stanowiska przez sztab Igi. Iga Świątek niedawno zapewniła sobie miejsce w ćwierćfinale, odnosząc zwycięstwo nad Wiktorią Azarenką z wynikami w dwóch setach po 6-4. Jej znakomita gra spotkała się z entuzjastycznym przyjęciem niemieckiej publiczności. Przed rozpoczęciem jednego z meczów fani zgromadzeni na trybunach nie szczędzili tenisistce aplauzu, przyznając jej nawet nieoficjalny tytuł ulubienicy kibiców. Pomimo tej dobrej passy na korcie w zespole Igi zauważono nieobecność Darii Abramowicz, co zrodziło spekulacje, że może między nimi nie wszystko układa się idealnie. Od pewnego czasu media coraz częściej insynuują, że relacje zawodowe i osobiste między Igą a Darią uległy zatarciu. Zgodnie z tym, co mówią eksperci zajmujący się światem sportu, zarówno kwestie zawodowe, jak i osobiste granice zostały przez obie panie zbyt mocno zburzone przez nasiloną współpracę i wspólne spędzanie wielu godzin. Znany tenisista, Jerzy Janowicz, zasugerował, że ich relacja bardziej przypomina przyjaźń niż stosunek profesjonalny, co jest nieodpowiednie dla utrzymania zdrowego dystansu w pracy. Tym bardziej zaskakująca była zmiana, kiedy zawsze nierozłączne sportsmenki tym razem nie pojawiły się razem. Obie panie dzieli wspólna pasja do sportów, w przypadku Darii jest to żeglarstwo, jednak na ten wyjątkowy turniej Daria nie przyjechała. W obliczu rosnących plotek, zespół Igi postanowił rozwiać wszelkie wątpliwości za pośrednictwem oficjalnego komunikatu. W nim menedżerka do spraw PR, Daria Sulgostowska, wyjaśniła, że nieobecność Darii jest tymczasowa. Poinformowała, że dołączy ona do zespołu wraz z rozpoczęciem prestiżowego turnieju wielkoszlemowego Wimbledon, rozpraszając jednocześnie spekulacje o jakichkolwiek nieporozumieniach w ich relacjach. To wyjaśnienie miało na celu ucięcie wszelkich spekulacji i przywrócenie spokoju wokół sytuacji.
Zespół współpracujący z Igą Świątek stara się jasno przekazać, że nieobecność Darii Abramowicz na turnieju w Bad Homburgu nie powinna wywoływać żadnego niepokoju wśród kibiców i obserwatorów tenisa. Warto tutaj przypomnieć, że już wcześniej zdarzały się sytuacje, gdy psycholożka nie była obecna na miejscu rozgrywek i nie wpływało to negatywnie na występy Świątek. Sama Daria Abramowicz, która posiada doświadczenie w pracy z zawodnikami sportowymi, podkreśla, że jej rolą jest zapewnianie profesjonalnego wsparcia psychologicznego, co różni się od klasycznej psychoterapii. Ich współpraca to bardziej partnerstwo w dążeniu do optymalizacji funkcjonowania Igi jako zawodniczki na korcie tenisowym. W jednym z najnowszych wywiadów, który ukazał się na łamach Gazety Wyborczej, Abramowicz szczegółowo omówiła różnicę między jej pracą a typowym podejściem terapeutycznym. W psychologii sportowej, jak wyjaśnia, sportowiec nie jest traktowany jak pacjent i to różnicuje jej podejście. Głównym celem jest stworzenie takiego klimatu współpracy, który umożliwia Igę skuteczne zmagania na arenie międzynarodowych zawodów. Daria Abramowicz podkreśliła, że nie jest psychoterapeutką, lecz członkiem zespołu o jasnym podziale zadań i kompetencji. Taka struktura zapewnia, że wszystkie potrzeby Igi są odpowiednio adresowane. Sama Iga Świątek niejednokrotnie wyrażała swoje zadowolenie z tego, jak profesjonalnie zorganizowany jest jej zespół, co oznacza dbałość nie tylko o przygotowanie fizyczne, ale też psychiczne i emocjonalne. Młoda tenisistka okazuje się być liderką swojego własnego zespołu, co można porównać do roli dyrektorów generalnych w dużych przedsiębiorstwach, gdzie najistotniejszymi zasobami są jej własne wartości oraz reputacja. W ramach swojej pracy Abramowicz kładzie duży nacisk na stworzenie takich warunków, które pozwolą Igie przystąpić do meczów z pełnym poczuciem swobody i gotowości do wykorzystania swojego potencjału w 100%. Aby osiągnąć ten poziom współpracy, psycholożka i jej podopieczna utrzymują stały, niemal codzienny kontakt. Wspólnie spędzają tyle czasu, ile jest potrzebne do zgrania całego zespołu, co nie tylko wzmacnia ich więzi, ale również przyczynia się do budowania atmosfery wzajemnego zaufania i odpowiedzialności za wspólny sukces. Kiedy wypełniałam formularze i poproszono mnie o szczegółowy spis wszystkich moich wyjazdów zagranicznych z ostatnich 5 lat, zorientowałam się, że zadanie to będzie nie lada wyzwaniem. Zazwyczaj bowiem spędzam na wyjazdach z Igą około 270 dni w ciągu roku. Sama Iga natomiast przebywa w podróży jeszcze częściej, bo aż około 300 dni w roku. Nasze najdłuższe wspólne wyprawy obejmują udział w turniejach takich jak te w Montrealu lub Toronto, Cincinnati oraz US Open. Przy tym Abramowicz wyjaśnia, iż praca w dziedzinie psychologii sportowej wymaga, by blisko współpracować i żyć w rytmie zawodnika, jednak istnieje również precyzyjny podział obowiązków i asertywna komunikacja wewnątrz zespołu współpracującego z Igą. Jestem już przyzwyczajona do życia, w którym większość czasu przebywam poza domem.
Obecnie zauważam, że mamy do czynienia z tendencją do wydłużania czasu trwania turniejów, co oznacza, że nasze wyjazdy są coraz dłuższe. Niemniej jednak taka sytuacja nie stanowi dla mnie problemu. Udało mi się zaadaptować styl życia w taki sposób, że nie odczuwam dyskomfortu związanego z częstymi podróżami. Co jakiś czas, aby dbać o swoją kondycję psychiczną oraz jakość swojej pracy, robię przerwy, które pozwalają mi na zregenerowanie sił i przygotowanie się na kolejne wyzwania. Zdarza się także, że podobnie jak każdy inny człowiek mam ochotę po prostu odpocząć w domu. Trzeba również pamiętać, że moje obowiązki zawodowe nie ograniczają się jedynie do współpracy z Igą. Oprócz tych 270 dni spędzonych z nią, dodatkowo wyjeżdżam z innymi sportowcami, co jeszcze bardziej zwiększa czas spędzany poza domem. Ciekawe jest, że praca psychologa sportowego nie ogranicza się tylko do analiz i rozmów. Obejmuje także pełne zaangażowanie w działalność zespołu, co wymaga elastyczności i umiejętności dostosowania się do intensywnego trybu życia. Taka rola wiąże się z dużą odpowiedzialnością, ale również z wieloma możliwościami rozwoju oraz zdobywania nowych doświadczeń, które są bezcenne w dziedzinie psychologii sportowej.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.